W mediach społecznościowych można natrafić na różnorakie dyskusje na temat tego, czy nadal w ogóle opłaca się kopać kryptowaluty. I teraz jednym z rozwiązań problemu, czy opłaca się właśnie tej opłacalności, jest dual mining, czyli metoda, dzięki której jesteśmy w stanie wydobywać dwie kryptowaluty. I teraz dual mining ma sens właściwie tylko wtedy, kiedy kopiemy drugiego coina bez wpływu na wydobycie pierwszego coina. I teraz istnieje kilka par, które jesteśmy w stanie kopać, ponieważ nie każdą kryptowalutę można kopać właśnie metodą dual miningu. Przeważnie pierwszym tokenem w parze jest Ethereum, natomiast drugim może być na przykład R V N, Zilliqa albo od niedawna TON. Zawsze najwięcej sensu ma kopanie na systemach operacyjnych dedykowanych do kopania, takich jak właśnie na przykład HiveOS albo chociażby MinerStat O S. Natomiast w tym materiale pokażę Wam, jak wydobywać jednocześnie dwa coiny przy użyciu narzędzi dostępnych na Windowsie. A przy okazji odpowiemy sobie na pytanie, czy w ogóle opłaca się kopać Tona w parze z Ethereum, no i jak to się prezentuje w stosunku do pary na przykład Ethereum oraz Zilliqa. Także zanim zaczniemy wydobycie, będziemy potrzebowali przede wszystkim dwóch rzeczy. Pierwszą z nich jest portfel kryptowalutowy. W tym wypadku, jako że skupiamy się na Tonie, to będziemy sobie potrzebowali, e, Ton Wallets. Na stronie ton kropka org mamy właśnie tutaj Core, e, Wallets i stąd możemy sobie pobrać aplikację portfela. Natomiast portfel Ethereum, ja osobiście, y, korzystam z MyEtherWallet, który jest dostępny na iOSie i po prostu, y, tam sobie generuję, y, swój adres portfela. I teraz w tym przypadku oba te portfele zakłada się w zasadzie w identyczny sposób. Także za chwilkę sobie omówimy, co dokładnie będzie się działo. Możemy sobie już, y, pobrać portfel dla Windowsa. I teraz tak, Norton informuje mnie, że plik wallet numer pierwszy jest bezpieczny. W tym przypadku ja mam plik wallet bez numeru pierwszego, bo po prostu duplikat skasowałem. I teraz co robimy? Instalujemy portfel z tej instalki, no i po prostu mm, tworzymy nowy portfel. Dobra. W tym momencie, yy, jakby portfel wyświetla nam frazy zapasowe. To oczywiście nie jest mój portfel, którego używam, e, tylko pokażę Wam, jak to się tworzy. I teraz, co istotne. Jeśli ktoś jeszcze nie wie, jak działa blockchain, to nie ma tutaj odgórnego administratora, który przywróci Wam konto w razie gdybyście na przykład zapomnieli hasła albo z jakiegoś powodu stracili dostęp do komputerów, gdzie byliście zalogowani do portfela krypto. I teraz co w takiej sytuacji? W takiej sytuacji jedynym sposobem na odzyskanie konta jest użycie tak zwanych fraz zapasowych, które w tym momencie widzicie na ekranie. Te frazy należy sobie zapisać na kartce albo na czymś, co będziecie w stanie odnaleźć na przykład za półtora roku albo no po prostu w razie W, gdyby coś kiedyś się stało z waszym portfelem kryptowalutowym, żebyście byli w stanie odzyskać swoje środki. Także w żadnym wypadku nie należy tego screenować, co za chwilę uczynię. Natomiast ja to zrobię z jednego prostego powodu. To znaczy ten portfel pójdzie za chwilę do śmietnika, a ja po prostu będę potrzebował powołać się na te frazy, żeby potwierdzić systemowi, że je przepisałem. Jednak jeśli zamierzacie używać portfela, e, tak ostatecznie, to jednak zróbcie to poprawnie i przepiszcie sobie na kartkę te frazy. Dobra, no i teraz, e, tutaj aplikacja pyta nas o pierwszą frazę, czyli pepper. Dobrze, druga fraza to będzie sausage.
I piętnasta fraza to będzie mm, liar. Dobra. Kontynuujemy i tu tworzymy jakieś hasło. Także jesteśmy ready to go i stąd możemy sobie pobrać nasz adres portfela. Natomiast my tego nie zrobimy na razie, ponieważ teraz jeszcze nie jest nam to potrzebne. Ponieważ kiedy mamy portfel, nadal będziemy potrzebowali aplikacji minera, czyli właśnie tej aplikacji, za pomocą której będziemy w stanie kopać kryptowaluty, uczestniczyć w systemie autoryzacji. Dobra, teraz kiedy mamy już stworzony portfel, wracamy sobie do przeglądarki i teraz na stronie ton kropka org znajduje się miner, który pozwala nam kopać na przykład w systemie Linuxowym Ubuntu, na Windowsie, HiveOSie, czy na przykład w pulach. Natomiast y, nie będzie nam na tym zależało, ponieważ jeśli z tego skorzystacie, będziecie kopać samego tona, a to nie jest najbardziej opłacalne, poza tym Ethereum jest bardziej stabilną walutą niż ton, no więc y, ja właśnie wolałbym jednak kopać coś stabilnego, a tego tona kopać przy okazji. Dobra, więc co będzie nam do tego potrzebne? Do tego będzie nam potrzebny miner, który obsługuje dual mining, żebyśmy mogli kopać również naszego głównego coina. W tym wypadku na dzień dzisiejszy, z tego co wiem, jedynym minerem, który wspiera dual mining, jest LOLMiner. Na GitHubie wersja przynajmniej jeden czterdzieści trzy, ponieważ od tej wersji została wprowadzona taka możliwość. Dobra, teraz pobieramy sobie nasz miner dla Windowsa, no i przechodzimy ponownie do pobranych. I teraz co widzimy? Przeglądarka zauważyła, że plik może być potencjalnie niebezpieczny. Dlaczego? Ponieważ znajduje się tam CoinMiner, który jest uznawany za plik niebezpieczny, ponieważ ludzie o złych intencjach wykorzystywali te pliki pozwalające kopać do tego, żeby wykorzystywać komputery nieświadomych ludzi. W tym przypadku robimy to jak najbardziej świadomie i pobieramy miner z pewnego źródła. Także ja klikam zachowaj niebezpieczny plik, zachowaj mimo to, jestem świadomy tego, co robię. Dobra. I teraz ja w ramach pewnej profilaktyki polecam stworzyć sobie na dysku C folder, który nazwiecie sobie mining i teraz w tym folderze ma się znaleźć wszystko, co będzie związane z wydobywaniem kryptowalut. I teraz ktoś mógłby zapytać, dlaczego tak? Ponieważ nie chcemy wyłączać antywirusa, nie wyłączajcie antywirusów. To jest niebezpieczne i może być pewnym obejściem, ponieważ dzięki temu antywirus nie będzie się wam rzucał, że hej, plik może być niebezpieczny, ale rezygnowanie z ochrony tylko po to, żeby sobie kopać, nie jest rozsądnym pomysłem. Co należy zatem zrobić? Jeśli chcecie kopać na komputerze z Windowsem, wejdźcie do swojego antywirusa i ustawcie folder mining na dysku C jako folder wyłączony spod skanowania. I dlatego w tym folderze ma się znaleźć wszystko, co będzie jakkolwiek związane z kryptowalutami. Teraz, na ten moment, jeśli chciałbym wypakować mój folder LOLMiner do pobranych, to po prostu Norton natychmiast mi go skasuje i będę się tutaj bił z antywirusem. Dobra, więc wchodzę do mining i w tym przypadku ja sobie stworzyłem e, podfolder film, podkreślenie mining, no po prostu, żeby nie wprowadzać bałaganu do filmu. Dobra, no i teraz wypakowuję LOLMinera, wypakuj tutaj.
Mm, I co ja polecam zrobić? W wypakowanej wersji powstał folder z nazwą wersji, natomiast ja, szczerze mówiąc, lubię, jak tu jest po prostu napisane lol miner. Zresztą możecie sobie zobaczyć w moim głównym folderze, że minery, które w ostatnim czasie sobie sprawdzałem, y, mają, każdy ma swój własny katalog. Dzięki czemu jestem w stanie mniej więcej określić to, co u mnie się najbardziej sprawdza i co mi się najbardziej opłaca. Dobra, i teraz mamy wypakowanego lolminera, ja tą zipkę wrzucam tam do środka. No i co dalej? Na tym etapie będzie nam potrzebny rozrusznik dla naszego minera i teraz jak taki rozrusznik stworzyć? Przede wszystkim tworzę sobie nowy plik bat. Tutaj oczywiście na początku będzie T X T, ale już mogę sobie podmienić na bat, mm, lolminer E T H ton. No, żebym wiedział, e, co ten plik będzie mi otwierał. No i teraz tak, jeśli nie działa wam to i nadal otwiera wam się plik tekstowy, być może macie ukryte rozszerzenia plików. I teraz jak je włączyć? Wchodzicie sobie w widok, rozszerzenia nazw plików. No i w tym momencie to jest odznaczone, zniknęło, jest zaznaczone, pojawiło się ponownie. Więc teraz przechodzimy do jakiegoś edytora tekstu i teraz przede wszystkim zaczynamy sobie od zlokalizowania naszego minera. W tym przypadku zobaczcie, że umieściłem go w podfolderze, także zaczynamy od lolminer, teraz, y, slash lolminer exe i mamy zdefiniowaną lokalizację naszego minera. Kolejną rzeczą, którą trzeba zadeklarować, jest algorytm wydobycia. W tym przypadku będzie to al, o, małymi algo E T H. E T H, dobra. Kolejną rzeczą będzie pool, yy, dwa myślniki i ja sobie skopiuję mm, pool, y, ezilowy, na którym wcześniej kopałem i nadal przy tym poolu pozostaję. Mm, możecie skorzystać tak w zasadzie z dowolnego poola, e, i w moim przypadku będzie to E Z I L. I tutaj macie polecenie, które pozwoli wam się podłączyć do tego poola. Dobra, kiedy mamy zadeklarowanego poola, następnie dajemy sobie user i polecenie user będzie nam deklarowało portfel. I w tym momencie to jest pierwszy portfel, będzie on portfelem Ethereum. Dobra, także portfel Ethereum, tutaj wklejamy, e, nasz adres, który pobieramy sobie z aplikacji MyEtherWallet w tym przypadku, albo Exodus, albo Trust Wallet, albo cokolwiek, czego używacie, czemu ufacie. Po adresie wpisujemy kropkę, a po kropce nazwa workera. Czyli u mnie to będzie math square root dwa, no i podkreślenie zero zero trzy, a, żebym był w stanie odróżnić sobie, który to worker. Tak naprawdę nazwa workera nie ma żadnego znaczenia, po prostu ma wam pomóc w zorientowaniu się, która koparka ile kopie, w razie gdybyście jakoś tam bardziej rozbudowali swój rig. Dobra, i tak teoretycznie w tym momencie moglibyśmy zapisać ten plik i go włączyć i wtedy uruchomiłoby się kopanie samego Ethereum. Natomiast to nie jest to, co nas najbardziej interesuje, ponieważ najbardziej interesujące dla nas jest właśnie to, aby wydobywać dwie waluty. Więc co należy zrobić w dalszej kolejności? W tym momencie, żeby włączyć dual, e, mining, wpisujemy dwa myślniki dual mode Ton dual. W tym momencie zadeklarowaliśmy naszemu minerowi, że będziemy wydobywali dwie kryptowaluty, a drugą z nich będzie właśnie TON. Nie wszystkie kryptowaluty da się w ten sposób podłączyć, w zasadzie to, z tego co wiem, działa tutaj na razie tylko TON. Inne minery mogą mieć inną składnię, oczywiście składnię znajdziecie na stronie minera najpewniej. Następnie deklarujemy drugi pool, w którym będziemy wydobywać nasze kryptowaluty, czyli dual pool. I teraz podajmy adres poola, w tym przypadku będzie to H T T P S ne, next ton myślnik pool kropka com. Dobra? I w tym momencie mamy zadeklarowany adres drugiego poola. Więc co należy zrobić następnie? Jedyne, co nam zostało tak właściwie, to wklejenie portfela, który przed chwilą sobie wygenerowaliśmy. Także będzie to dual user, dual user i tu wklejamy adres, który przed chwilą powstał. Ostatnią rzeczą, którą ja wrzucam do pliku rozruchowego, jest watchdog exit. Watchdog exit. I tak w zasadzie to wszystko. Teraz klikamy Enter i ostatnią rzeczą, którą wpisujemy po Enterze, jest pauza, która będzie zamykała nasz plik rozruchowy bat. Dobra, w tym momencie możemy to sobie zapisać, no i zamknąć. Dobra, i teraz w przypadku, jeśli chcemy podejrzeć informacje z poola kryptowaluty TON, wchodzimy sobie na stronę ton myślnik pool kropka com i zjeżdżamy na sam dół, na sam dół. Tutaj możemy sobie otworzyć bota telegramowego, który poprosi nas o dostęp do Telegrama. Klikamy otwórz Telegram. Ja dam anuluj, ponieważ mam już to zrobione. W tym momencie przechodzimy sobie do Telegrama. Moja historia czatu z botem Tona jest już rozpoczęta. Co musiałem zrobić? Musiałem wpisać slash start, albo tam będziecie mieli przycisk start do kliknięcia. Robicie to. Następnie bot odpowiada wam, żebyście wysłali adres portfela, aby się w cudzysłowie zarejestrować w poolu. Jeśli tego nie zrobicie, to siłą rzeczy nie będziecie w stanie sprawdzić salda waszego konta. Dobra, także wklejacie adres portfela, na którym zamierzacie kopać. W moim przypadku ten został skasowany, no ale bot odpowiada wam informacją, że wszystko super, że gratulacje, teraz możecie sobie sprawdzać saldo waszego konta. Co należy zrobić? Wpisujecie slash balance i w ten sposób bot pokaże wam, jaki macie właśnie balans konta, ile tam posiadacie kryptowaluty TON, następnie jaki jest hashrate z ostatnich dziesięciu minut, no i następnie jaki jest hashrate z ostatnich dwudziestu czterech godzin. W moim przypadku widać tu kilka powiadomień z zerowym hashrate'em, jednak wynika to bezpośrednio z tego, że miałem drobne problemy z wystartowaniem tego, natomiast później już wszystko przebiegało pomyślnie. Na tym etapie wchodzimy do naszego folderu mining i w tym momencie możemy odpalić naszego minera. Dobra, i teraz zobaczcie, że antywirus wykrył podejrzany ruch i zablokował naszego minera, kiedy tylko spróbowaliśmy go włączyć. Dobra, w Nortonie wygląda to w taki sposób, że mamy tutaj w naszej historii zabezpieczeń mm, informację o zablokowaniu ruchu sieciowego. Dajemy więcej opcji, wyświetla regułę, która odpowiada za zablokowanie tego ruchu. No i e, możemy sobie ją przestawić, właściwie to musimy.
przestawić na zezwalaj. Klikamy zastosuj, zamknij i w tym momencie nasz miner będzie już w stanie e, działać. On tutaj się wysypał w tle, nie ogarnął tej zmiany, ale dobra, klikamy zamknij, zamknij i odpalamy jeszcze raz naszego LOLMinera zdefiniowanego na kopanie tona i na kopanie Ethereuma. No i w ten sposób rozpoczyna się wydobycie. Teraz tutaj dostajemy wszystkie informacje o tym, jak przebiega właśnie proces wydobywania kryptowalut. W tym momencie nagrywam ekran, także dane będą niemiarodajne, natomiast wcześniej zrobiłem już sobie test, gdzie przez godzinę wydobywałem właśnie kryptowaluty przy użyciu właśnie LOLMinera, przy dual miningu pary TON i Ethereum. I teraz ważne tylko, żebym wspomniał, że TON wydobywany jest nieco innym algorytmem niż Ethereum. Dokładniej jest to S H A dwa pięć sześć. I problem jest tego rodzaju w zrozumieniu tego, że megahash megahashowi jest nierówny. To znaczy karta graficzna, która w Ethereum wydobywa nam na przykład czterdzieści megahaszy, w S H A dwa pięć sześć jest w stanie wydobywać na przykład dwa gigahasze, czyli jakby rząd wielkości wyżej. Natomiast problem brz-, wygląda następująco, że również przez to trudność sieci jest adekwatnie wyższa. Także w przypadku mojej karty graficznej, zdaniem strony hashrate kropka N O, e, powinniśmy wydobywać w tej parze około czterdzieści i pół megahasza dla, e, Ethereum, natomiast dla Tona powinno być to sześćset dziesięć megahaszy. I tu pojawia się problem, ponieważ karta graficzna karcie graficznej nierówna. I w moim przypadku wydobycie było nieco niższe. Dobra, i w tym momencie wpisując odpowiednie komendy, właśnie jak balans, jesteście w stanie sobie sprawdzić, jak wygląda wasz hash rate, e, w waszym pulu Tona. No i teraz, jak możecie zobaczyć u mnie, te wyniki są dość niskie. I teraz z czego one wynikały? Nie wiem, ale po uruchomieniu ponownym komputera problem się nieco rozwiązał i wyniki podskoczyły dość znacznie, tutaj ponad dwukrotnie. Tutaj nawet do czterystu, tu było przez chwilę dziewięćset, natomiast było to takie lokalne zawahanie, ponieważ hashrate nigdy nie jest stały i właśnie przebiega on, e, w sposób, który trudno jest określić jakąś funkcją. Po prostu raz będzie więcej, raz będzie mniej. Średnia na poziomie sześciuset megahaszy w przypadku Tona powinna być utrzymana. Teraz pytanie, jak zwiększyć swoje wydobycie. Pierwszym, co musicie zrobić, jest wejście na stronę M S I Afterburner. Mm, Afterburner M S I, tak? Mm, i pobranie M S I Afterburnera. Dobra. Afterburner, dobra. Dobra, w tym momencie mam odpaloną apkę M S I Afterburnera, którą już mam zainstalowaną na swoim komputerze. Jeśli u Was wygląda inaczej, dobra, i tutaj wchodzicie do ostatniej zakładki, wygląd i wygląd, ja mam Skin by Drerex Design. Jeśli chcecie jakiś inny, to sobie wybierzcie inny. Jeśli chcecie odnaleźć się w tym, tak jak jest na tym poradniku, e, to weźcie ten, co ja mam. Dobra, i teraz ustawienia, e, które sobie musimy ustawić. Przede wszystkim każda karta graficzna ma różny potencjał do podkręcania się. Także jeśli ja ustawiłem osiemset megaherców, być może twoja karta graficzna będzie w stanie wykręcić się do tysiąca trzystu megaherców, albo będzie dość słaba i wykręci się to co najwyżej czterystu.
E, dlatego warto jest podbijać o mniej więcej sto do dwustu herców te częstotliwości. No i w pewnym momencie, jeśli przekroczycie tą wartość maksymalną dla swojej karty graficznej, no to powinien zgasnąć Wam ekran. E, jeśli zgaśnie Wam ekran, spokojnie, nie bójcie się, nie zniszczyliście swojego komputera, tego należy uruchomić ponownie, no i w kolejnym setupie, e, ustawić po prostu mniejsze, e, taktowanie tutaj pamięci. Dobra, jeśli chodzi o taktowanie rdzenia, ja je obniżyłem do minimalnej wartości, przy której nie spadał mi hash rate. To znaczy, e, jeśli ustawiłem poniżej tej wartości, zaczynałem odczuwać spadki wydobycia. Natomiast ktoś mógłby zapytać, po co obniżam taktowanie rdzenia? Otóż y, jest to kwestia stabilności. Jeśli rdzeń podkręcałem, zwiększałem jego taktowanie albo zostawiałem w spokoju, byłem w stanie osiągać mniejsze taktowania na pamięci, e, bez wywalania się komputera. Dobra, ostatnią rzeczą, która jest najważniejsza, jest power limit. I teraz ja ustawiłem go na siedemdziesiąt procent konkretnie do LolMinera wydobywającego tona, ponieważ jest to jedyny sensowny setup, e, w moim przypadku. Za chwilę Wam pokażę porównanie właśnie, e, jakie osiągi otrzymywałem kopiąc tona i Ethereum, a jakie osiągi otrzymywałem kopiąc Ethereum i Zilliqę. W wyniku, o którym jest mowa na stronie hashrate kropka no, niestety, ale w mojej karcie graficznej nie udało się uzyskać, ponieważ żeby osiągnąć czterdzieści i pół megahasha i sześćset dziesięć megahaszy w tonie, musiałem niestety, ale pozwolić power limitom na wykorzystywanie ponad stu osiemdziesięciu watów mocy, co czyniło całe wydobycie, e, tona nieopłacalnym. Dobra, i teraz pewnie zastanawiają Was wyniki finansowe kopania Toncoina w dual miningu wraz z Ethereum. Otóż stworzyłem taką tabelkę, gdzie macie zestawienie moich osiągów, e, w tym minerze. I możecie sobie zobaczyć, że jeśli chodzi o M S I Afterburnera, to nie byłem w stanie zastosować takich samych ustawień, jakich użyłem dla Phoenix Minera, dla Ethereum i Zilla. To znaczy wcześniej korzystałem z sześćdziesięcioprocentowego limitu mocy, który przełożył się na pobór mocy w-, na poziomie stu dwudziestu siedmiu watów. W przypadku Toncoina, jeśli ustawiałem power limit na poziomie sześćdziesięciu procent, przekładało się to na drastyczne spadki wydobycia, w związku z czym, e, poszukałem takiej wartości, przy której jest relatywnie mały pobór mocy przy relatywnie dużym wydobyciu. I teraz przełożyło się to na cztero megahaszowy spadek w stosunku do Phoenix Minera, natomiast udało się uzyskać sześćset megahaszy w samym Toncoinie. Natomiast jeśli spojrzymy na wyniki finansowe tego podejścia, możemy zobaczyć, że, e, wydobycie Ethereum wraz z Toncoinem przekłada się na mniej więcej trzy dolary miesięcznie więcej na jednej karcie. A to wiadomo, że będzie się skalowało wraz z ilością kart, które będziecie posiadać w swojej koparce, w swojej kopalni. Także wydaje mi się, że deal wygląda całkiem przyzwoicie i to już po odliczeniu kosztów prądu.
Natomiast jeśli spojrzymy na zarobki bez odliczenia kosztów prądu, jeśli ktoś ma powiedzmy fotowoltaikę albo jakiekolwiek inne alternatywne źródło finansowania prądu, to deal wydaje się jeszcze bardziej opłacalny. Także to byłoby wszystko, co miałem do powiedzenia na temat dual miningu Toncoina wraz z Ethereum. Jeśli macie jeszcze jakieś pytania, to oczywiście sekcja komentarzy pozostaje do waszej dyspozycji. Tymczasem ja zachęcam was do subskrypcji, oceniania i udostępniania. Cześć!